Proszę Państwa, i oczywiście znów się bez przerwy coś ciekawego dzieje. Ciekawego i niebezpiecznego. W związku z tym, co się ostatnio stało, zwłaszcza z generałem Petelickim, i ja czuję się zobowiązany oświadczyć, podobnie jak minister Szeremietiew, że nie zamierzam popełniać samobójstwa, czuję się wystarczająco zdrowy, a kłopoty, których przecież nikomu nie brakuje, raczej olewam, tudzież staram się na bieżąco przezwyciężać. Nie planuję też mieć żadnego wypadku czy tym podobnej imprezy. Oczywiście jestem pionkiem, ale mam niezbyt wygodne poglądy, znam wiele niezbyt przyjemnych przepowiedni na różne tematy, które się wielu mogą nie spodobać, a chciałbym jeszcze troszkę pożyć. Liczę oczywiście na boską pomoc i opiekę, ale na wszelki wypadek wolę publicznie oświadczyć, że nie chcę dołączyć do klubu samobójców, jak na przykład pan Petelicki, Lepper czy Michniewicz. Broń mnie Boże i innych. Amen.